Witam Państwa w firmie maszyneria.pl. Przedstawiam Państwu nożyce DURMA ES 2506. Maszyna umożliwia cięcie na długości 2,5 metra, blachy o grubości 6 mm. Zaraz zaprezentujemy pracę maszyny. Tu mamy sterownik, możemy programować sobie odległość zderzaka dla kolejnych cykli cięć. Szczelinę do odpowiedniej grubości blachy ustawiamy ręcznie. Tu i tu po obu stronach maszyny. Zderzak jeździ automatycznie na zadaną, zaprogramowaną wcześniej odległość. Tu mamy tył maszyny, są pneumatyczne podnośniki do opadającej blachy, które umożliwiają łatwy, no nie trzaska blacha, nie spada z pełnym impetem, tylko jest oparta na tych podnośnikach, które tutaj widzimy. Zaraz zaprezentujemy cięcie i zobaczymy, jak to wygląda.
Znaczy najpierw zrobimy próbę bez blachy. A teraz zrobimy próbę cięcia z kawałkiem blachy. Taki malutki kawałeczek blachy.
Teraz pokażemy pracę zderzaka. To jest posuw szybki. W drugą stronę. I z powrotem. A teraz mamy posuw taki już precyzyjny. Dojeżdżamy. Wtedy pokażemy tutaj. O, widzimy, idzie w dziesiątych milimetra. A jeszcze szybki poprosimy. I w drugą stronę. O. I tu mamy szybki posuw na ekranie.
Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na stronę www.maszyneria.pl.